Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że ktoś przewidział konkretną datę, która może zmienić świat? W małym miasteczku Medjugorje w Bośni i Hercegowinie tajemnicza postać wstrząsa sercami wielu osób, głosząc przepowiednię, która może wywrócić świat do góry nogami. Ivan, jeden z wizjonerów twierdzących, że otrzymuje wiadomości bezpośrednio od Matki Bożej, ogłosił datę, która wstrzymuje wszystkim oddech. Ale co dokładnie powiedział Ivan? Jaka jest ta data i co oznacza dla przyszłości świata? Zostań z nami, aby dowiedzieć się, czy te objawienia są prawdziwe, czy to jedynie wytwór bujnej wyobraźni. Zanim zagłębimy się w tajemnicę tej przepowiedni, upewnij się, że subskrybujesz kanał i włączasz powiadomienia, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami, które tradycyjne media często pomijają. Przepowiednia z Medjugorje obraca się wokół cyklu objawień maryjnych, które miały rzekomo rozpocząć się w czerwcu 1981 roku w małej wiosce Medjugorje w Bośni i Hercegowinie, ówczesnej Jugosławii. Sześcioro dzieci, obecnie znanych jako wizjonerzy z Medjugorje, Ivan Dragiczewicz, Mirjana Dragiczewicz, Wika Iwankowicz, Maria Pawlowicz, Iwanka Iwankowicz i Jakow Kolo, twierdziło, że widziało Matkę Bożą i otrzymało od niej przesłania oraz przepowiednie. Z biegiem czasu stali się znani jako wysłannicy Matki Bożej z Medjugorje, a ich historia zmieniła to miejsce w jedno z najważniejszych miejsc pielgrzymek na świecie. Według wizjonerów Matka Boża pojawiała się regularnie, przekazując zarówno duchowe, jak i prorocze przesłania. Dotyczyły one głównie wezwania do nawrócenia, modlitwy i pokoju. Wizjonerzy oświadczyli również, że Maryja objawiła im 10 tajemnic dotyczących przyszłych wydarzeń. Niektóre z tych tajemnic miały być osobiste dla wizjonerów, podczas gdy inne miały mieć wpływ globalny. Mirjana Dragiczewicz zadeklarowała, że 3 dni przed ujawnieniem każdej tajemnicy wybrany przez nią ksiądz ogłosi to światu. Główne przesłania dotyczą tematów pokoju, modlitwy i nawrócenia. Matka Boża miała zachęcać ludzi do odmawiania różańca, przestrzegania postu i częstszego udziału w sakramentach, szczególnie w spowiedzi i Eucharystii. Wezwała także do jedności i pojednania między ludźmi, rodzinami i narodami. Jedno z kluczowych przesłań objawień z Medjugorje dotyczy przygotowania się na powrót Chrystusa. Wizjonerzy twierdzą, że Matka Boża mówiła o czasie próby dla świata, podczas którego kluczowe będzie przygotowanie duchowe. Dokładna natura tej próby stanowi część nieujawnionych jeszcze tajemnic, ale Maryja wskazała, że dzięki wierze i modlitwie ludzie będą chronieni. Kościół katolicki nie wydał jeszcze oficjalnej opinii na temat nadprzyrodzonej natury objawień z Medjugorje. W 2010 roku papież Benedykt XVI powołał jednak specjalną komisję do zbadania tego zjawiska.
Później papież Franciszek zezwolił na oficjalne pielgrzymki do Medjugorje, podkreślając, że nie oznacza to oficjalnego uznania objawień. Objawienia i przesłania zostały entuzjastycznie przyjęte przez wielu wierzących, którzy znajdują w nich wzmocnienie swojej wiary. Są jednak także przeciwnicy, w tym niektórzy członkowie Kościoła, którzy wyrazili wątpliwości co do wiarygodności wizjonerów i nadprzyrodzonej natury wydarzeń. Niektórzy krytycy sugerują, że przesłania są zbyt ogólne lub że są one pod wpływem osobistych przekonań wizjonerów. Pomimo kontrowersji Medjugorje pozostaje ważnym centrum duchowym, co roku przyciągając miliony pielgrzymów z całego świata. Pielgrzymi często zgłaszają doświadczenia nawrócenia, uzdrowienia i wewnętrznego spokoju po swojej podróży do Medjugorje. Dla wielu wierzących przepowiednia z Medjugorje to boskie wezwanie do przygotowania się na nową erę pokoju, jedności i globalnego pojednania. W objawieniach z Medjugorje wizjonerzy często twierdzą, że otrzymują od Matki Bożej szczegółowe, czasem prorocze przesłania. Jeden z nich, Ivan Dragiczewicz, ostatnio otrzymał wiadomość z konkretną datą, która jest uważana za znaczącą dla wydarzenia o dużym znaczeniu. Chociaż nie ujawnił dalszych szczegółów na temat tego, co może się wydarzyć, informacja ta wywołała szereg spekulacji i obaw wśród wiernych. Wielu pielgrzymów i wiernych na całym świecie zinterpretowało to przesłanie jako możliwe ostrzeżenie przed zbliżającym się katastrofalnym wydarzeniem. Inni widzą to jako wezwanie do nawrócenia i duchowego przygotowania się na stawienie czoła trudnemu okresowi. Bez jednoznacznego ujawnienia natury wydarzenia interpretacje są różne, w niektórych przypadkach wzbudzając obawy o potencjalne katastrofy naturalne lub inne klęski. Jednak wizjonerzy z Medjugorje zawsze podkreślali, że przesłania Matki Bożej należy rozumieć jako wezwanie do modlitwy, nawrócenia i wewnętrznego spokoju. Wielu wierzących uważa rzekome tajemnice i proroctwa za wezwanie do duchowego przygotowania się na przyszłość, by z wiarą i zaufaniem stawić czoła każdej próbie. Te przesłania, choć wywołują debatę i spekulacje, umacniają przekonanie wiernych o znaczeniu życia zgodnie z wartościami chrześcijańskimi, szerząc na świecie pokój i miłość. Przesłanie otrzymane przez Iwana Dragiczewicza podczas jednego z ostatnich objawień w Medjugorje, zawierające konkretną datę i ton, który wielu interpretuje jako boskie ostrzeżenie, wywołało różne reakcje zarówno wśród wierzących, jak i sceptyków. Ci ostatni są często podzieleni na dwa obozy, z których każdy ma swoją własną interpretację słów Iwana. Wielu wierzących postrzega słowa Iwana jako pilny sygnał od Matki Bożej. Dla nich przesłanie to wezwanie do nawrócenia i duchowego przygotowania się.
Wierzą, że konkretna data wskazuje na ważne i potencjalnie katastrofalne wydarzenie, a ostrzeżenie to stanowi okazję do poprawy życia duchowego, zbliżenia się do wiary, zintensyfikowania praktyk modlitewnych i sakramentów oraz życia w pokoju z samym sobą i innymi. Interpretują to przesłanie jako boskie zaproszenie do refleksji nad swoim zachowaniem, aby przyczynić się do bardziej harmonijnego świata i przygotować się na okres próby lub zmiany. Z drugiej strony sceptycy kwestionują nadprzyrodzony charakter tych przesłań. Uważają, że słowa Ivana mają na celu wywołanie strachu i niepokoju wśród wiernych, wykorzystując ich wiarę do podsycania religijnego zapału i przyciągnięcia większej liczby pielgrzymów do Medjugorje. Niektórzy sceptycy sugerują, że wykorzystanie konkretnej daty to strategia mająca na celu uwiarygodnienie przesłania, ale w rzeczywistości jest to chwyt mający na celu utrzymanie uwagi na miejscu i zapewnienie stałego napływu odwiedzających. Ta dwoistość opinii odzwierciedla różne perspektywy dotyczące Medjugorje. Dla wielu objawienia i przesłania są inspiracją do pogłębienia duchowości, do modlitwy, postu i nawrócenia, co ma na celu ponowne połączenie się z własnym wymiarem duchowym i pielęgnowanie poczucia wewnętrznego spokoju. Według Ivana wiara może pomóc w przezwyciężeniu życiowych trudności, zachowując poczucie nadziei i pozytywnego nastawienia, nawet w obliczu przeciwności losu. Przesłanie przekazane przez Ivana podkreśla znaczenie dążenia do pojednania ze sobą i innymi, porzucenia osądzania i urazy oraz dążenia do jedności poprzez wiarę i uniwersalne wartości. To wezwanie głęboko rezonuje wśród wiernych, z których wielu doświadczyło poczucia uzdrowienia i pojednania dzięki swojej wierze i praktykom duchowym zachęcanym w Medjugorje. Czy wierzysz, że proroctwo Ivana to prawdziwe ostrzeżenie, czy uważasz, że to tylko sposób na manipulowanie ludźmi? Podziel się swoją opinią w komentarzach, wpisując słowo Ivan. Jeśli chcesz być na bieżąco z takimi historiami jak ta, polub i subskrybuj kanał. Nie zapomnij włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych filmów. Ivan Dragičević przekazał przesłanie, które wywołało debaty i refleksje wśród wierzących i sceptyków. Ostrzeżenie dotyczące konkretnej daty zostało przez wielu zinterpretowane jako możliwy znak nadchodzącej zmiany o epickich proporcjach. Podczas gdy inni pozostają bardziej ostrożni w wyciąganiu ostatecznych wniosków. Cokolwiek się stanie, tylko czas pokaże, czy ta wiadomość rzeczywiście będzie stanowić istotny punkt zwrotny. Tymczasem ważne jest, aby nadal śledzić wydarzenia i skupić się na tym, co naprawdę ma znaczenie w życiu. Niezależnie od tego, co się stanie, życie każdego dnia ze świadomością i skupienie się na tym, co ma duchową, relacyjną i moralną wartość, może pomóc znaleźć spokój i sens. To jest istota przesłania Ivana, dążenie do pokoju i pojednania ze sobą i innymi, żyjąc uważnie na tym, co naprawdę wzbogaca ducha.